Działamy w branży filcowej. Jesteśmy bodajże jedną lub jedną z pierwszych firm, które wprowadziły na polski rynek wyroby z filcu. Filc to jeden z najstarszych materiałów znanych ludzkości, natomiast my od początku wiedzieliśmy, że będziemy łączyć go z nowoczesnymi produktami, projektami, a nie będziemy raczej sięgać do wzorów ludowych. W naszej ofercie znajdują się zarówno artykuły dekoracyjne, elementy wyposażenia wnętrz, jak również produkty typowo użytkowe, jak torby, jak wszelkiego rodzaju etui na drobną elektronikę, ale również duże przedmioty, takie jak dywany. Wprowadziliśmy niedawno do naszego asortymentu wspaniałą alternatywę dla filcu wełnianego. Jest to filc recyklingowy. Jest to filc zrobiony z przetworzonych butelek plastikowych, z petów tak zwanych. W naszej ofercie, tak jak wspomniałam, mamy wszelkiego rodzaju torby, pojemniki, produkty do wyposażenia wnętrz. Ponieważ branża reklamowa dość szybko upomniała się o nasze produkty, także działamy z dużym sukcesem również na tym polu, produkując dla agencji reklamowych produkty oczywiście z brandingiem. Trzecią działką, w której jesteśmy aktywni, to jest sprzedaż filcu, ponieważ tak jak powiedziałam, mamy dość duże doświadczenie w branży materiałowej, sprowadzamy filc z Europy. Jest to tylko filc produkowany w Europie, w Niemczech, w Hiszpanii, we Włoszech i można u nas kupować filc tak jak w hurtowni.